Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Ultrasi Widzewa na meczu ze Stomilem Olsztyn zaprezentowali oprawę, na którą składał się transparent o treści Race tworzą show. Na sektorze machano flagami i odpalono kilkadziesiąt rac, co dało miły dla oka efekt. Zobaczcie film.
Polecenie porządkowe organizatora imprezy masowej. Wzywa się do zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów wybuchowo-niebezpiecznych. Uwaga! Polecenie porządkowe organizatora imprezy masowej. Wzywa się do zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów wybuchowo-niebezpiecznych. Uwaga! Polecenie porządkowe organizatora imprezy masowej. Wzywa się do zachowania zgodnego z przepisami regulaminu stadionu oraz regulaminu imprezy masowej.
Zmiany w zespole Stomilu Olsztyn. Opuścił
Jak oceniacie oprawę kibiców Widzewa? Napiszcie w komentarzu i niezależnie od tego, komu kibicujecie, zostawcie łapkę w górze dla rozwoju największego kanału kibicowskiego w Polsce. Przypominamy, że kanał subskrybuje już ponad sto czterdzieści tysięcy użytkowników. Dziękujemy! Zerknijcie także w opis filmu, bo tam znajdziecie linki do naszych partnerów, u których z kodem PolishFans T V otrzymacie rabaty. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.